Witam Was bardzo serdecznie w ósmym odcinku z serii Tekken jeden na Sony PlayStation jeden. Dzisiaj sobie zagramy taką postacią jak Michelle Chang. Ok, załadujemy memory card. Ok, więc jedziemy z tym koksem. Michelle Chang. Na pierwszy rzut oka, na pierwszy talerz King.
Round one. Fight.
Szkoda, że tej muzyki nie ma jednak w pierwszym Tekkenie, ponieważ ze starszych Tekkenów była fajna muzyka dosyć. Ale musimy docenić to, co mamy w tym momencie. Czyli pierwszego Tekkena bez soundtracku. Oj, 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 co to było? No. Pięknie.
You win.
Jedziemy dalej.
Round one. Fight.
Co by tu nią nikt wykminić? Nie, tego nie idzie jeszcze robić w tej części. No, wstawaj, wstawaj. Aj, znowu obydwoje polecieli.
K O.
Okej.
Round two.
Właśnie się tak zastanawiam, czy nagrać to już jako ostatni odcinek, czy jeszcze nie jako ostatni, ponieważ zastanawiam się nad nagraniem reszty postaci tych odkrytych. Tyle, że jest jeden minus yy, u tych nowych postaci, które odblokowałem w tej części, ponieważ każda dana postać nowa odkryta w tej części nie ma swojego zakończenia i fabuły, więc nie wiem, czy to będzie sens nagrywania yy, let's playa yy, dalszych postaci z tego Tekkena. Więc nie wiem, jestem w kropce co do tego zdania. Ale pod koniec filmiku wam, to, wam powiem, czy to będzie ostatni odcinek z serii Tekken jeden, czy może jednak nie. Mam jednak czas do końca odcinka do, namysl do, do namyślenia się, czy to nagrać ten odcinek jako już ostatni, finalny odcinek i zacząć od Tekkena dwójki, czy po prostu jeszcze dokończyć tą serię dodatk- dodatkowymi odblokowanymi postaciami z tego Tekkena. Więc się zastanowię nad tym jeszcze do końca odcinka. Okej, jest jeden jeden. Musimy Yosh Yoshimitsu rozwalić, żebyśmy przebrnęli dalej przez naszą przygodę.
Okay, może jakiś rzut? Kurde. Musimy zdążyć. O, jest. I drugi rzucik zaraz będzie. No, podobny. No, nic specjalnego.
K O.
Dobra, K O, Jack one.
Round one. Fight.
Nieźle. Aj, dostaliśmy skopa. No, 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 no. O, o kurde, no to nieźle. A na początkowych odcinkach mówiłem, że z tyłu nie da zrobić się rzutu, jak jest postać, e, postać od tyłu i żeby na nią rzuta zrobić, to nie dało się wcześniej. A tutaj patrzę, a tu taka niespodzianka. Czyli w Tekkenie jedynce da się wykonywać rzuty od tyłu postaci. Bardzo ładnie. Bardzo mnie to cieszy. Ała. O, już nie udało mi się teraz od tyłu. Bo postać się szybko odwróciła.
Round one.
Dobra, Nina Williams, najgorsza suka z tej części. Kurde, jak zwykle, jak zwykle, standard u niej w tej części. No, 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 no i złap. Ach, nie zdążyła.
K O.
Jest, udało się.
Round two. Fight.
Dobrze. Dajesz, Michelle.
K O.
Dobrze, super.
You win.
Love. Marshall Love.
Round one.
Nie, myśl, nie mylić z Forestem Lawem, który jest w Tekkenie trójce. <laughs> Oj, dostaliśmy nieźle. Dobrze. Trzeba uniki. Jak na tą postać częściej trzeba dużo uników robić. O, jak widzicie. I, wygra i wygraliśmy rundę. Dzięki tym unikom.
Round two.
Okej, runda druga. Fight.
A bloki robi, widzę. Nie damy mu wstać. Super K O.
You win.
Kazuya Mishima.
Round one. Fight.
Piękny perfekt.
Round two.
Jeszcze jedna runda. No, no, no. Ach, zaś się nie udało. Teraz się nie da. Nie wiem dlaczego. Robić rzutów z tyłu. Ach, kurde. V G F M nam tutaj Kazuya zrobił. O, ład-, ładny low, wybroniony, obroniony. Super. Kunimitsu. Kolejna postać odkryta w Tekkenie jedynce. Wygląda jak Yoshimitsu, ma ten sam odgłos jak Yoshimitsu, ten sam styl walki. Tylko przebranie inne. Super.
Round two.
Jakiegoś rzuta może? O, udało się. Giń, Kunimitsu, giń. Aj, teraz on na nas, teraz on na nas rzuta zrobił. Ach, wybronił. Ale my do końca rozwaliliśmy ją. Okej, Heihachi Mishima, ostatni boss. No i trzeba w końcu powiedzieć wam, czy to będzie ostatni odcinek, czy będzie jeszcze jakiś dany odcinek z tego Tekkena. Ale dajcie mi jeszcze na, do namysłu do końca rundy, znaczy do końca tej walki. Jak skończy się filmik końcowy od Michelle, to wam powiem, dam wam odpowiedź. A się broni nieźle. O, i teraz, kurde, zaś się nie udało. Dlaczego? Dlaczego? Dobrze. Dobrze. No, jeszcze trochę. O, i się udało, super. Zaś się udał drugi rzut w tym odcinku z tyłu postaci.
Final round.
Bardzo ładnie.
Fight.
O, i znowu. Super. Teraz idzie wyśmienicie nam. No i jeszcze ładna końcówka K O. Zobaczcie to. Bardzo ładnie. Więc zapraszam was na końcowy filmik od Michelle, od Michelle Chang. Więc to by było na tyle co do tego odcinka. Już, e, już postanowiłem e, w moim zdaniu, że to będzie jednak ostatni odcinek z serii Tekken jeden, ale nagram bonusowy odcinek jeszcze z tej części Heihachi Mishimą, ponieważ Heihachi Mishima to był dany boss, główny boss w tej części i nagram jeszcze e, bonusowy odcinek właśnie tą postacią. A po tym odcinku, czyli ósmym odcinku ostatnim i odcinku z Heihachi Mishimą, zacznę dla was nagrywać już Tekken dwa. Więc to by było na tyle co do tego odcinka. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. Dobrze, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnych materiałów. Cześć.